No cóż można powiedzieć, piękną mamy zimę tej wiosny. Piąteczek, 11 kwietnia, zaczynamy daily w zimowej scenerii. O, nawet nie czuję, jak rymuję. No powiem wam, że co, nie ma co narzekać na śnieg. Ważne, że pada, nieważne co, czy deszcz, czy śnieg, najważniejsze, że pada. Jest plus 3, także widać nawet tutaj po tej pulpie, że to się zaraz na bieżąco wszystko topi. Także tutaj niebawem w dalszej części dnia na pewno się to rozpuści, więc dlatego zaczynam wcześniej vloga, żeby jeszcze móc wam pokazać ten śnieżek. No i wracając do wczorajszego tematu, to znaczy do wczorajszej rozmowy na filmie odnośnie ochrony roślin, zbóż, no to tak patrzę na tą aurę, że jednak się posłucham i na poniedziałek chyba przeniosę planowane zabiegi, bo no, dzieje się, dzieje nieciekawie. Ciekawie, nieciekawie, zależy z której strony patrzeć. Jeżeli chodzi o temperatury, to nieciekawie. Jeżeli chodzi o opady, to ciekawie. Także tak to wygląda. Dobra, ja sobie mieszam paszowóz, lecę na śniadanko i zobaczymy, co tam nam dzisiejszy dzień przyniesie. A powiem wam, że nie ma co czekać, kiedy śnieg się rozpuści. Idę, odkrywam kiszonkę. Z tego względu, że znowu cały dzień ucieknie. Nie wiadomo na czym. Tylko pozbieram te pręty, zastrzały. Aż nie wiem, jakim cudem one do wozu nie trafiły. Tylko spadły z boku. Psotny wiatr. Dobra, jeszcze potrzebuję do kompletu nożyk. Oczywiście nożyk must have. W ładowarce, w ciągniku z turem musi takie coś być. No ale dobra, wracając, odkryję sobie kiszonkę, bo za godzinę ma przyjechać majster, zobaczyć starą oborę, czy się podejmie pracy nad tym. I jak odjedzie, to chcę wyruszyć tutaj, dokupić gadżety, żeby tą przepompownię ogarnąć. Już tutaj w sumie wiem, co mi potrzeba. Tutaj będzie ze 2 metry węża. I tak, zamiast tego wchodzi trójnik. Zasuwa, zasuwa. Jedna złączka tu i druga złączka mam ją, tylko że to jest męska, to na wąż kupię żeńską i do mieszania. Tamtędy muszę zmierzyć, ile tego węża będzie mi potrzeba. Stąd do tamtąd. A jeszcze i kolanko by pasowało, żeby tu bliżej ściany postawić. Też by nie zaszkodziło. Dobra, mierzymy. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy. Tak, 3 i 4 na zagięcie. Powinno starczyć. Jeszcze jakiś uchwyt, żeby przykołkować ten wąż tutaj, żeby go tam nigdzie nie wypierdzieliło. 4 i tam 2. To jak ciort by pasowało 7, czyli poświęcić jeden ten. I by było cacy, żadnych złączek by nie trzeba było kupować. Leży gotowy, kusi. Ale jest druga strona medalu, że jak zechcę wyciągać stąd szambo później, to mi będzie tego 7-metrowego brakowało z tamtej dziury. Dobra, odpowiedź na to pytanie da ten majster, kiedy on zechce podjąć tej pracy się. Bo jak on by podjął się tej pracy, to jakoś byśmy i to wykombinowali, te wybieranie, żeby nie trzeba było tych węży rozciągać. Ale dobra, najpierw pytanie, czy on w ogóle zechce się podjąć tej mojej wizji, żeby to się nie skończyło kurna głęboką ściółką, czego sobie mocno bym nie życzył. Co ten aparat ostrości nie łapie? No, teraz to jo. Musi pomyśleć, zastanowić się, czy złapać ostrość, czy nie. A, i jeszcze tutaj tę resztę tej kiszony z kukurydzy na obornik wyrzucić, bo to leży i przerabia się. Mało zostało tej gnilizny. 5 minut roboty i... O, tu jeszcze i dobrą można odebrać. Kurde mol. Dobra. Włażę jakoś się nie spierdzielić w tym śniegu na łysych filcach i widzimy się po ustaleniach pewnie z majstrem. Wiecie co? A ja to już pierniczę się ciągać z tym śniegiem. Mokry śnieg, ciężki śnieg. Z czego może łopatą mam cholera zrzucać. Nie lubię bezsensownej roboty, zwłaszcza że on się za godzinę, dwie powinien rozpuścić. Niech leży i myśli. Do wieczora się rozpuści i wrócę do tematu. Jak nie, to mam przygotowane tyle, żeby folię sobie jutro wycinakiem pchnąć i już brać. Także mam wszystko w nosie. Urła, żeby w kwietniu jeszcze się ze śniegiem szarpać na kiszonce. No i co, miałem się włączyć po wizycie majstra, No i był majster, troszeczkę później przyjechał. Czekając na niego, jak widzicie, już troszeczkę w garażu zaczyna być porządek robiony, wszystkie śmieci wypieprzone. Tak więc powoli tutaj ładu i składu dochodzimy. No i po wizycie pojechałem po zakupy, ale nim przejdziemy jeszcze do zakupów, to ogólnie nie wiem, czy to dobre wrażenie odniosłem, czy nie. Jakby się człowiek przestraszył, jak usłyszał, co ja chcę zrobić. No niby teoretycznie jest to do zrobienia. Ma zrobić wycenę, to wstępnie w lipcu mógłby to przeróbkę robić, tak więc mi jak najbardziej pasuje, bo latem jest po prostu łatwiej gdzieś te bydło przenieść, tak? Chociażby ogrodzić im na dworzu i niech se hasają jałóweczki. Tak więc to byłby bardzo dobry moment na taką robotę. No i co? Byłem na zakupach robić, kurde, komplet do tej pompy. Trójnik na zamówienie, więc nie mam. Są zasuwy. Jedna dźwignia, druga po zamówienie i jeszcze kolanko. No i końcówkę do węża. Także to jeszcze mi przyjdzie w paczce w przyszłym tygodniu. A mam tutaj zasuwy, śruby do nich, także jest komplet. No i też już powoli szykuję sobie sprzęt do siania kukurydzy, a mianowicie miałem ukręcony wałeczek od siewnika do kukurydzy, bo go tam pożyczyłem trochę i się stało jak stało. To kupiłem nową rurę, ją chcę przyciąć, wstawić. Niestety jedna połówka wałka tylko jest z osłoną, do drugiej połówki pytałem się o cenę, też od ręki nie mają. To stwierdziłem, że jednak może pracować bez tej osłony, słysząc cenę. Tak więc co, bierzemy się za składanie wałeczka, uciąć 40 cm rurki, wbić na tamto i powinno hasać. Easy work, powiem wam teraz tylko poskładać. Jak to leciało? Aha, to ma być od wewnętrznej tej. Dobra, cyk, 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 osłonę poskładam. Przesmaruję, nawet powiem wam, że się prosto udało uciąć. Jak nigdy, bo zawsze wałki to się krzywo tnie, tak jak tego. A ten dzisiaj się prosto uciął. Mówię, no pokażę jak krzywo obcinam, to wyświetleń będzie. A tu dupa z tego. Ucięło się prosto jak na złość. Dobra, koniec bajdurzenia, trzeba składać resztę. Przysmarować troszeczkę i to. O, tu gdzie chodzi te od osłony. Chociaż czy ja wiem, czy jest sens to składać. No ale dobra, to i tak idzie od strony odciągnika, to niech będzie ładniej. Tu i tak schowana główka, to jak będzie, tak będzie.
To już poskładany. Ponad rok czasu czekał na złożenie. W zeszłym roku na jakimś innym siałem, bo mi się nie chciało składać. To znaczy nie było okazji, a w tym roku się doleżał. Zobaczę tylko, czy tam nie ma tego drugiego przypadkiem. Nie, odczepiony. Dobra, to jest jak znalazł. Tak więc elegancko tego. Można tworzyć coś dalej. A, kiszonkę miałem dokończyć odkrywać. No, chyba to jest ten moment. Też patrzcie, rozum było odkrywać śnieżycę. Aj, to człowiek zawzięty. Teraz to poszło bezstresowo. Też byli cwaniacy, co pisali, że olej to pospływa. Zobaczcie, jaka tłusta maść jest, cały czas się trzyma. Powtarzałem i powtórzę jeszcze raz. Patent prosty, trochę do oleju przepalonego doleć, ropki wymieszać i wtedy się trzyma na odkładniach. No i dobra, tutaj w tym podsumowaniu jeszcze raz przedstawię, co ja chcę zrobić, swoją wizję ogólnie na ten obiekt. Chciałbym to doprowadzić do kultury, żeby to wyglądało i funkcjonowało. I w przyszłości może i krowy dojne, jakby gdzieś się łówki się przemieściło do innego obiektu, to by można było to wykorzystać na krówki dojne. I co mamy tutaj? Rozpiętości 13 na 15, 28 legowisk wchodzi. Po prostu będzie tak, jeden rząd agrafek. Tutaj powiedzmy od środka korytarza zacznie się podwójny rząd i tam od tych słupów do reszty taki korytarz spacerowy i wspólny stół paszowy, wszystko mniej więcej tak dookoła byłby kanał 2,5 metra szerokości. Na kratach głębokość, ile tam pozwoli możliwość wykopania, tam powiedzmy jakby metr się udało, też byłbym zadowolony i by wystarczyło, mam gdzie pompować, także to żaden problem, tylko problem jest ze znalezieniem wykonawcy. Dzisiaj tutaj jeden był, pan z lokalnej firmy. No mówię szczerze, takie moje odczucie, jak popatrzył to, rozrysowałem mu wszystko, wytłumaczyłem, bo na początku nie bardzo mógł załapać, o co mi chodzi, jak to chcę ogólnie ogarnąć, to chyba zrezygnował. <laughs> Takie odniosłem wrażenie, ale no nie ma co się poddawać. No tutaj wszystko trzeba wypróć. Największy problem to jest taki, że te dwa słupy wypadają akurat na środku korytarza spacerowego. Trzeba byłoby je przenieść w taki sposób, że dać tregiel albo oprzeć tam na ścianie i wypuścić tutaj, nie wiem, na 4,5 metrach, około 5, czy by tutaj to wytrzymało. Fakt faktem, obciążenie większe byłoby przy słupie. Jeszcze można byłoby jakiś zastrzel, odkos dać, żeby tutaj ten strop miał się czego trzymać, bądź też dać drugi na końcu legowisk słup. Też tutaj nie byłoby problemu i przewiesić to Treglem, belką. I tak to by się dało wszystko ogarnąć. I generalnie tutaj też jakichś większych ingerencji nie chcę, po prostu od tej ściany do końca kojec na głębokiej ściółce. Taka izolatka, porodówka socjalny można powiedzieć. Tam tylko wjazd wykuć, zryć wszystko, zalać posadzkę i wstawić bramki. Pewnie zatrzaskowe na tej części, drabinę zatrzaskową. Tutaj kojec na rusztach, żeby można było stąd jakąś delikwentkę przegnać, czy do inseminacji, czy do innych zabiegów, z drabinką zatrzaskową, żeby po prostu odizolować, zamknąć. A normalnie by to funkcjonowało jako przedłużenie stołu paszowego, też można byłoby tutaj łyżką przywieźć troszkę pasioru i wyrzucić. Także to by tak moim zdaniem mogło funkcjonować. Prosty temat, znaczy teoretycznie prosty, a w wykonaniu no jest to do zrobienia, nie mówmy, że nie jest, tak? Mini koparka z młotem wyburzeniowym, żeby to szybko szło, paru ogarniętych ludzi i tyle. I betony zamawiać, lać i robić, tak, szalować. Teoretycznie do zrobienia, praktycznie no nie wiem, czy znajdę człowieka, który to zechce się podjąć. Poprzedni wykonawca przyszedł, popatrzył, mówi zburzyć i na nowo stawiać. No. Najlepiej, najwygodniej, powiem szczerze, no. Ale szkoda, bo tutaj obiekt naprawdę mocno zrobiony, przezbrojony, strop, kurde, to wszystko będzie się trzymać. A i jeszcze tutaj już nie było rozmowy, po prostu między pierwszym a drugim oknem wybić dziurę, między drugim a trzecim, podsklepić i dać takie dwie, powiedzmy, 4-metrowe, czy tam ile wyjdzie, kurtynki 4 na 1. I to by troszeczkę było i światła, i powietrze. Tutaj już okna PCV-ki siedzą, to po prostu by zostały uchylane. Tak to mniej więcej taką wizję mam i bardzo bym chciał zrobić. Najprościej byłoby to wszystko, kurna, wykuć, zrobić na głęboką ściółkę, tylko skąd brać tą ściółkę, tak? Raz, że tutaj to już problemowe, bo to wybierać trzeba co te półtora miesiąca, dwa wywozić. To jest dodatkowy obowiązek. Jednak beczką to jest lepiej, tak? Podjeżdżam, kielich stoi, mieszadło ciągnikowe z tyłu wpuścić, żeby kosztów sobie nie generować. Z tyłu czy z boku jakoś gdzieś tam wypuścić, żeby to miało ręce i nogi. I tyle, no. I tutaj więcej nie trzeba jakichś tam cudów, wianków na kiju kombinować. I jakby to tak było, po prostu mieszadło i kielich do wybierania i wszystko, czego dusza zapragnie. Żadnych tutaj labiryntów nie trzeba, bo to prosty obieg w koło i wszystko, tak? Tylko ewentualnie jakiś tam dławik, żeby to mieszadło pchało. No do zrobienia, tak? Kawałek tam ścianki, powiedzmy, jak te 2,5 metra kanał się kończy, to na pół go przedzielić, żeby mieszadło pchało w tą stronę i wracało, tak? No o, coś takiego, czy tam z drugiej strony. I więcej tutaj naprawdę nie potrzeba A czy się znajdzie wykonawca, nie wiem. Nie mam pojęcia. Jak miałbym to burzyć szczerze, to już wolałbym to jako magazyn zostawić. Albo na głęboką ściółkę, tylko znowu tak. Zrobię, a nie. Tutaj to nie będę zdradzał, bo to za dużo już w przód wybiegamy. Na razie trzeba się skupić z tym. Nie chcę na razie kolejnych planów przedstawiać, ale ogólnie zamysł i koncepcja mniej więcej w ten sposób wygląda. Jeszcze tutaj dostałem od Was, od widzów, namiary na firmę, to znaczy polecona firma Konstabet i do nich się jeszcze odezwę, może też by chcieli wycenę zrobić, czy by się podjęli takiego tematu. Jak ktoś by oglądał i się zajmuje takimi rzeczami, to też chętnie zapraszam do współpracy, bądź też jeżeli macie jakąś tam znaną firmę, która dałaby tutaj temu rady i chciałaby to zrobić, to też bardzo chętnie i jak najbardziej. Także tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i widzimy się jutro.